Sesja plenarna ONZ. To tu padły słowa, które do dziś odbijają się czkawką wszelkiej maści entuzjastom wprowadzania zielonej ideologii. Donald Trump, a po nim Karol Nawrocki powiedzieli wprost, co myślą o polityce energetycznej Unii Europejskiej.
Te wielkie wiatraki są takie żałosne, takie okropne, takie drogie. Wiecie, Niemcy, oni używają węgla, używają gazu, używają wszystkiego, ale oni nie lubią energii wiatrowej, ale lubią eksportować wiatraki do innych krajów.
Europa pogrążyła się w ideologicznym szale, który doprowadził do złych decyzji w zakresie migracji, do zielonego szaleństwa i zielonego ładu, który niszczy rynki gospodarcze, ekonomiczne i także rynki rolne.
Słowa polskiego i amerykańskiego przywódcy dobrze rozumieją mieszkańcy Grodkowa na Opolszczyźnie. Na terenie gminy stoją 52 200-metrowe wiatraki, które negatywnie wpływają na otoczenie gminy. Dlatego lokalna społeczność postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce i zablokować niekontrolowaną ekspansję farm wiatrowych.
My już naprawdę jesteśmy jedną z największych farm wiatrowych w całej Polsce, pod względem mocy chyba w pierwszej trójce, bo to są bardzo wysokie i bardzo mocne elektrownie wiatrowe.
Pan burmistrz zapewnił mnie, że będą jeszcze konsultacje. Sprawy nie są jeszcze do końca dograne. No natomiast krótko po tym wiatraki zaczęły wyrastać jak grzyby po deszczu.
Podczas wczorajszej sesji Rady Gminy mieszkańcy domagali się zablokowania inwestycji, które planują na ich terenie firmy stawiające wiatraki. Problem w tym, że samorządowe władze nie pozwoliły im dojść do głosu.
Podczas obrad dzisiejszej sesji nie udzielę głosu mieszkańcom, nie udzielę głosu nikomu, po prostu żadnej strony, która się sprzeciwia.
Ale widzi pan, jakie emocje wzbudza jakby kwestia tych farm wiatrowych, to jednak niepokoi mieszkańców.
Po co mamy... No niepokoi, no wie pani, no wszystkie, no jakieś inne inwestycje też niepokoją mieszkańców. No każdy ma prawo też do wypowiedzenia swojej opinii, swojego niezadowolenia, no.
Ale pan właśnie nie pozwala zabrać głosu.
No, dbam o spokój przede wszystkim. To, co powiedziałem. Moim obowiązkiem ustawowym, zgodnie i statutowym jest dbanie o porządek obrad sesji.
Dużo tematów było, które chcieliśmy poruszyć, no ale okazało się to, co przewidywaliśmy. Nie dostaliśmy możliwości zabrania głosu.
No i kontrowersyjne jest też to, że na polach przewodniczącego Rady Miejskiej mają stanąć wiatraki, więc po prostu no, to jest nie do pomyślenia, żeby przewodniczący przepychał swoje własne interesy kosztem mieszkańców gminy i nie liczył się z ludźmi.
Czyje interesy reprezentują władze Grodkowa? Mieszkańców czy wiatrakowego lobby?
To, że ciężko pracuję 45 lat od rana do wieczora i dorobiłem się, że mam 260 hektarów, akurat ja jako osoba prywatna, i mają stanąć u mnie 2 czy 3 wiatraki, To, że plan został przyjęty 19 lat temu, gdy nie byłem radnym, to są moje prawa, tak jak 15 mieszkańcy, kilka tysięcy mieszkańców z 15 miejscowości.
Wiele do myślenia daje również to, jak zachowuje się burmistrz miasta, który uciekał przed pytaniami o stanowisko wobec OZE.
Proszę przysłać pytanie na piśmie i bardzo chętnie się odniesie.
Nie no, ale wie pan, to jest proste pytanie, jaki jest pana stosunek do farm wiatrowych w gminie?
Dziękuję serdecznie. Proszę przysłać pytanie na piśmie i się odniesie.
Ale no, odpowiada pan jednak przed mieszkańcami. Proszę powiedzieć, jakie jest stanowisko pana burmistrza w sprawie farm wiatrowych w gminie Grodków?
Tak jak zadawałem przed chwileczką na sesji.
No ale proszę to powiedzieć do kamery, dlaczego pan ucieka przed Republiką? O tym, jak szkodliwe może być sąsiedztwo wiatraków, przekonał się rolnik z Grodkowa. Zgodził się na poszerzenie drogi i budowę słupów energetycznych. Dziś jego straty szacowane są na setki tysięcy złotych.
Wszystkie dryny z sąsiednich pól wybijały na moich polach.
Czyli tak poprowadzono pracę, że nie zagwarantowano odwodnienia.
Tak poprowadzono pracę. No, odwodnienia. I na wiosnę, jak już mi pole, zboże wszystko zgniło, wołałem normalnie z ośrodka doświadczalnego z Łusiowa. Była komisja dwóch panów sprowadzonych. Niech stwierdzili, że zboża się w ogóle nie nadają do dalszego stosowania.
I między innymi dlatego już 6 października mieszkańcy wypowiedzą się na temat przyszłości władz Grodkowa w referendum. Zdecydują, czy chcą kolejnych farm wiatrowych w otoczeniu swoich domów, czy zatrzymają ich ekspansję na terenie gminy. Janusz Życzkowski, Republika.